Minutowy spot instruktażowy. Na białym tle pojawia się grafika telefonu komórkowego z aplikacją iKO, ilustrująca kolejne czynności omawiane przez lektora.
Jak korzystać z kantoru społecznościowego w aplikacji iKO? Żeby wejść do kantoru społecznościowego w aplikacji mobilnej iKO, wybierz Więcej. W zakładce Usługi kliknij opcję Kantor, a następnie Wymianę społecznościową. Możesz wybrać kierunek transakcji i walutę. Zobaczysz wtedy oferty dodane przez użytkowników. Z widocznych ofert możesz kliknąć tę, która Cię interesuje i rozpocząć wymianę waluty. Jeśli żadna z ofert Cię nie zainteresowała, możesz stworzyć własną i poczekać, aż dopasujemy inną ofertę do Twojej. Uzupełnij wymagane pola. Wystarczy, że wpiszesz kwotę przy jednej z walut, którą chcesz wymienić, a druga sama się wyliczy. Zaznacz zgodę na zablokowanie kwoty transakcji i prowizji na Twoim koncie. Jeśli wszystko jest poprawne, kliknij Potwierdź. Poczekaj na dopasowanie ofert. Na koniec zobaczysz ekran sukcesu z podsumowaniem oferty.